Hej ludziska, dostaliście kiedyś ostry wpierdol na midzie? Ja nie, bo gram Jayce'em. Jayce to koleś, który ma młoto bazukę, co czyni go jedną z bardziej oryginalnych postaci w Docie 2. Jeśli chcecie nadążyć za ilością informacji, jaka was teraz zaleje, radzę przygotować zimne Mountain Dew i usiąść wygodnie. Zaczynamy! Nasz bohater wyróżnia się tym, że ma 8 umiejętności, nie to co pozostałe postacie dla casuali, które mają ich tylko 4. Pasyw razi Jayce'a prądem ze spółdzielni, ładując jego kolejny autoatak i przyspieszając go. Jeśli Jayce używa swojej bazuki, to atakuje z daleka. Q to pocisk złożony z czystej demokracji. Jeżeli przeleci przez E Jayce'a, to leci dalej i serwuje lepiej demokrację na gorąco. W to aktywator ADHD. E kładzie na ziemię bramkę ze Star Wars. No i oczywiście R zmienia broń Jayce'a z bazuki na młot robotnika budowlanego. W tym stanie Jayce uwalnia w sobie prawdziwą bestię i zyskuje większą wytrzymałość niż wóz TVN-u w czasie Dnia Niepodległości. Q wygląda boleśnie i takie właśnie jest. W to wizualizer do piosenek Skrillexa. E to tak zwane nie przeszkadzać z użyciem młota. R wraca do bazuki. Najlepiej zacząć maksować pierwszy pocisk demokracji, a zaraz po nim aktywator ADHD. Na koniec zostawcie sobie bramkę ze Star Wars. Jeśli chodzi o masterki, to najlepiej sprawdzają się 20, 1, 0, 9. Runki takie jak na ekranie. Oczywiście gramy z niewymagającym skilla flashem i do tego ignite'em. Każdą grę zaczynamy z długim mieczem, żeby zdusić nasze kompleksy. Do tego weźcie 3 winka i żółtego trinketa. Wracamy się do bazy, gdy stać nas na łezkę, do której będziemy zbierać łzy naszych wrogów. Główne rzeczy, jakie musi mieć Jayce, to niebieskie sandały Mojżesza, czarny tasak, miecz na manę, niebieski łuk Excalibur i zbroję ze skrzydłami. Typowym sposobem wymiany zdania na linii to przywitanie kogoś pociskiem demokracji lecącym przez bramę ze Star Wars. Można jednak także potem zmienić się w robotnika budowlanego i z włączonym wizualizerem piosenek Skrillexa skoczyć komuś na głowę i zaserwować tak zwane nie przeszkadzać. Jeśli chcecie się pozbyć policji z waszego ogona lub wracacie na linię, to polecam spamować klawisz R. Znudził wam się czarny tasak? Spróbujcie kupić miecz samuraja. Teamfighty, czyli tak zwane imprezy w plenerze, to ulubione zajęcie Jayce'a. Serwuj demokrację z daleka i wspomagaj się ADHD, a gdy każdy już się znudzi, to zapukaj do ich pasków życia młotem, pytając, czy mają chwilę na rozmowę o Panu Jezusie. Więcej playsów nie pamiętam, za wszystkie rage quity żałuję. Proszę was o suba, dziękuję, pozdrawiam.